Witajcie wszyscy na kanale Nixa Ty, a dzisiaj jest bardzo nietypowy odcinek, ponieważ będziemy nagrywać Q&A. Przygotowywaliśmy się już chwilę i wiem, dużo pytań będzie od Was. W ogóle mega Wam dziękuję za takie zaangażowanie, które się pojawiło, bo pytań chyba było, nie wiem z ile, z dużo strasznie.
8, 10, 11, 21.
21 pytań mam od Was, nie wiem, które się chyba się mogły powtarzać. I jeszcze Iga przygotowała jakieś swoje.
No nie, to tak ja zrobiłam swoje i 11 jest to, co mi wysłałaś.
Aha. No to 11. To mamy 21 pytań, więc myślę, że będzie ciekawy odcinek. Odpowiem na wszystkie wasze pytania dzisiaj, więc zaczynamy.
Nie? Dobra, ile lat ma Florka?
Florka ostatnio skończyła 6 lat.
Jest odcinek.
Tak, zapraszamy na odcinek, który będzie tutaj gdzieś się wam pokazywał. Spadło coś.
Dobra.
W ogóle pada dzisiaj strasznie.
No, a jestem pod drzewem.
A my jesteśmy pod drzewem. To jest mądre.
To jest, ten jest.
<laughs> Ale ty też jesteś pod drzewem.
Jakiej rasy jest Florka?
Florka jest rasy polski koń zimnokrwisty typu SOK. Ale tak naprawdę to w sumie nie wiemy. Prawdopodobnie jest to mieszanka hucuła z małopolakiem, ale nigdy nie będziemy mieć stuprocentowej pewności.
Dobra. Czy chciałabyś kiedyś zaźrebić Florkę?
Florka jest <laughs> zaźrebiona właśnie w tym momencie. Spodziewa się dziecka.
No, też mówiliśmy na tym odcinku o urodzinach.
Tak, no wszystko jest na odcinku o urodzinach, który ma tak BTW bardzo mało wyświetleń, więc wpadajcie, chodźcie tam.
Dobra, jaki jest twój wymarzony koń?
Auto wszystko zagłuszyło, więc moim wymarzonym koniem jest klacz westfalska, najlepiej ruda.
Okej. <laughs> Jak się zaczęła twoja przygoda z końmi?
Kurde, to jest ciężkie pytanie. Moja przygoda z końmi <laughs> zaczęła się około 11 lat temu w stajni takiej, gdzie były 3 konie i no po prostu gdzieś tam te konie były modne. Ja też chciałam jeździć konno i postanowiłam... Znaczy w ogóle to jest... Historia jest w ogóle mega ciężka z tego względu, że ja lubiłam kiedyś taką bajkę o koniach, zakochałam się w tej więzi z koniem i po prostu później chciałam jeździć. I po 11 latach jestem tutaj. Niesamowite.
Dobra. Czy byłaś kiedyś na rajdzie konnym?
Nie.
Chciałabyś?
Nie. <laughs> Nie mam takiej potrzeby po prostu.
Dobra, dobra.
Ania się na mnie dziwnie patrzy.
No bo jak można nie robić na rajdy ani w tereny?
No rej.
No ja nie lubię.
Jest twoja ulubiona marka jeździecka?
Moją ulubioną marką jeździecką jest... Nie wiem.
No to jakąś, z której najczęściej coś kupujesz lub zamawiasz.
<laughs> Decathlon.
Ulubiony koń w stajni i gdzie jeździsz?
Moim ulubionym koniem w stajni jest Florka. <laughs> I jeżdżę, nie powiem gdzie jeżdżę z tego względu, że nie chcę zdradzać ani tożsamości stajni, ani miejsca, w którym mieszkam, no bo jednak jakoś jest to pewnie powiązane, więc nie powiem wam gdzie jeżdżę, ale moim ulubionym koniem jest Florka.
Dobra, twój rekord skoku.
<laughs> Mój rekord skoku to aktualnie jakieś 80. Coś pod.
Dobra, a zmieniłaś kiedyś stajnię?
Znaczy, no z tej trzykoniowej przeniosłam się kurde, no i znowu nie mogę podawać nazw. No do stowarzyszenia, gdzie tam było 30 koni.
Do większej.
No i tak, i tam jeździłam przez 8 lat. Później się przeniosłam na 2 tygodnie tutaj, gdzie jesteśmy teraz. Potem wróciłam z powrotem do stowarzyszenia i później kupiłam konia.
Dobra. Spadłaś kiedyś z konia i jak spadłaś, to jaki był twój najgorszy upadek?
Spadłam bardzo dużo razy z konia. I myślę, że moim najgorszym upadkiem był mój pierwszy upadek. Znaczy w sumie drugi, ale moim pierwszym upadek był taki, że spadłam 2 razy na jednej jeździe w ogóle. I ten pierwszy był okej, a ten drugi po nim
Jakbyś mówiła o Idze.
<laughs> miałam traumę później jeździecką i przez 3 lata się bałam wszystkiego i nie zrezygnowałam. To jest w ogóle hit, że ja wtedy nie zrezygnowałam.
Ulubiona maść konia.
Myślę, że najbardziej aktualnie w sumie to nie wiem. Muszę się nad tym zastanowić. Brudno-kasztanowata. Tylko że to jest maść, którą bardzo ciężko gdzieś tam zrobić, znaleźć i kupić. I to głównie kucyki mają taką.
Ile lat jeździsz konno?
11.
A czy masz swojego konia?
<laughs> No.
Czytam pytania.
<laughs> Tak.
A startowałaś kiedyś w zawodach?
Mam. Łącznie chyba w 8, ale nie wiem.
Okej, przechodzimy do moich pytań.
Aktualnie przechodzimy do części bardziej wywiadowej, więc pozwólcie, że już nie będę Wam pisać pytań pod spodem.
Okej. Czy odkąd posiadasz Florkę, miałaś jakiś moment, że bałaś się z nią pracować? W sensie, czy jeśli w ogóle bałaś się do niej podejść?
Tak, było to dość tak na samym początku naszej kariery i tak po 2 miesiącach Florka zaczęła pokazywać swoją prawdziwą twarz i przez rok mniej więcej nikt nie był w stanie wyczyścić jej tylnych kopyt. Oprócz Kowala.
Okej. Wymień 3 fajne i 3 gorsze cechy charakteru Florki.
Trzy fajne, no to...
Trudno wymienić.
Nie, dobra. Fajne. Florka jest koniem, jakbym miała tak o niej opowiadać, to ona jest taka... Ma gorsze i lepsze dni, wiadomo, jak każda z nas. <laughs> Nie bez powodu każda. Ale uważam, że jest to koń na pewno odpowiedni dla dzieci. Z wyjątkiem Igi. <laughs> Uważam. Więc myślę, że tak, że wiele by dzieci nauczyła. Myślę, że
Na pewno wysiadywać.
cena jest satysfakcjonująca. Kupiłam ją za
Co lubisz w Florce? Była tania.
<laughs> No dobra. Jak na to, że była tania, to jest po prostu cudownym koniem, oddaje bardzo dużo serca często w treningi, czasem ma tak, że jej się nie chce, ale ma coś w sobie. I myślę, że jest takim koniem, który nauczył mnie odwagi, mojej odwagi i tego za to jestem chyba najbardziej wdzięczna. A trzy, których nie lubię, że jest uparta jak osioł.
Mhm. <laughs> To już łatwo wymieniać.
<laughs> Jest uparta jak osioł, kopie ludzi, którzy nie mają pewności siebie.
O.
I tak, to się może trochę gryźć z tym, że jest odpowiednia dla dzieci i tu, ale no, powiedzmy, że jest. I jeszcze jedną z jej wad takich to jest gruba.
<laughs> Bo jest w ciąży.
<laughs> No, to nie jest gruba przez to, że jest w ciąży. Ona jest ogólnie gruba.
Dobra. Ulubiony koński influencer.
I ja tak szczerze to nie oglądam już tych wszystkich. Ja nawet nie wiem, ile ich jest, ale jakby pod względem Jesteś, no, nie pamiętam jak ona się, Gazela czy coś takiego?
Nie wiem, ja oglądam tylko Aleksę.
Albo Gizela? <laughs> Nie mam pojęcia. Myślę, że ona jest spoko, aczkolwiek nie oglądałam większości jej filmów. Tylko tak, o. A z takich ludzi, których po prostu szanuję, no to wiadomo, że jest to Aleksa i jest to najbardziej rozpoznawalna osoba, no ale tutaj chodzi bardziej o to, jakie ma podejście do swoich koni i za to ją szanuję. Może nie za to, za tą resztę, content czy coś, ale naprawdę ją szanuję za to, że ma tyle chęci, siły do swoich dzieciaków i no i chyba tyle.
Okej. Największe końskie marzenie.
Mieć stajnię, no.
Ile trwał twój najdłuższy konny teren? Jeśli byłaś.
3 godziny.
Okej. Czy odkąd masz Florkę, popełniłaś z nią jakiś błąd, którego teraz żałujesz lub wpłynął on na obecne zachowanie Florki?
I te pytania są takie mądre.
<laughs> Tak jak twoje notatki na Messengerze.
Nie wiedziałam, że jesteś w ogóle taka mądra, Iga.
Ej!
Nie wiedziałam, że ona jest taka mądra.
Myślę, że aktualnie taki błąd, takie dwa może największe, to jest takie, że ja się często bałam i często z powodu mojego strachu gdzieś ten koń dostawał po pysku czy coś i to nie jest żadna tajemnica, bo myślę, że pierwszy koń to jest przede wszystkim nauka dla nas, no i te konie mają najbardziej przerąbane ze wszystkich i <laughs> no i nie, no nie ukrywam tego, że się jej bałam po prostu i uważam, że ten strach to był mój największy błąd. Teraz już się jej nie boję i no nie jest jakaś straszna. Ale to myślę, że to i myślę też, że największym błędem, chociaż nie wiem, czy to jest błąd, powiedzmy, że coś, co najgorzej wpłynęło na zachowanie Florki jest to, że ja ze szkółki przeszłam w wieku 15 lat na czteroletniego <laughs> konia, który był klaczą niezajeżdżoną. Jakoś super, to była zajeżdżona, ale no, miała dużo błędów, które trzeba było naprawić. Aktualnie chodzi świetnie i no nie wiem. Teoretycznie można by było powiedzieć, że kupienie jej było błędem, ale uważam, że dużo się nauczyłam, dużo ona mnie nauczyła i myślę, że powinniśmy się uczyć na błędach i że one będą zawsze po prostu i że każdy je popełni. I nie bójcie się, bo błędy są ważne, trzeba je popełniać.
Okej. Czy miałaś kiedyś dłuższą przerwę od jazdy konnej i jeśli tak, to ile ona trwała?
Miałam przerwę, najdłuższa moja przerwa od jazdy to było 8 miesięcy i to było na samym początku, gdzieś po 2 latach, bo była zima, później jakoś tak, chyba, no później było coś tam jeszcze, choroby moje, no i tak zeszło, że 8 miesięcy miałam przerwę.
Okej, oceń Florkę pod względem wyglądu i charakteru od 1 do 10, tak osobnie, czyli pod względem wyglądu i charakteru.
Pod względem wyglądu Dałabym jej 7 dla mojego oka. <laughs> Wiadomo, że jakby ktoś ją zobaczył, to by dał 2. A pod względem charakteru myślę, że daję jej 9.
Nie jest.
I wytłumaczę dlaczego może, bo to jest dość wysoka ocena. Dlatego, że ja nienawidzę koni, które po prostu człapią i nie widzą sensu życia. Ja uwielbiam to, jak ona się na nas powkurza, jak ona pokaże swoje, bo to widać, że to jest koń, który może, który jest szczęśliwy i który naprawdę ma dobre warunki, a niektóre konie to tak jak idą i są takie bezwzględnie posłuszne, to w ogóle mnie to nie...
No takie nie tylko.
No, ale nie z ziemi, mówię. Z siodła ma być najgrzeczniejszym koniem na świecie. <laughs>
Dobra, 10., już ostatnie pytanie.
Mhm.
Czy kiedykolwiek chciałaś sprzedać Florkę? I jeśli tak, to ile razy i dlaczego?
Na pewno chciałam ją oddać wiele razy. No bo to wiecie, jak jest zakup konia, to tam 2 lata masz jakby na oddanie, jeśli się okaże, że coś tam, no ogólnie tak.
Jest zepsuty.
To jest dużo czasu. Uważam, że to jest za dużo czasu i że powinien być to okres pół roku, no ale takie jest prawo. Czy myślę... I w sumie dalej mogę ją oddać do września. <laughs> Więc no, ale... Nie, myślę, że były takie momenty. Raz była niewystawiona, ale napisałam pod jakimś jednym ogłoszeniem na Facebooku, że mam takiego konia, jak tam szukają. No i to było w sumie tyle, ale żeby ją oddać, dzwoniłam chyba z 4 razy do poprzedniej.
Nie chciała już.
Nie chciała jej. W ogóle ja pamiętam, jak zadzwoniłyśmy po raz pierwszy, że ale koń to nie jest zabawka, że tak nie można go sobie tak oddać, nie? A ja miałam takie, że no można. <laughs> Okej, i to było ostatnie pytanie, tak? Mamy się z wami. Dzisiaj był taki, powiedzmy, szybki film dla nas. No dla was nie, dla was jest taki jak zawsze, ale dla nas jest dość szybki, bo nie nagrywamy go 3 godziny. Więc koniecznie wpadajcie na pozostałe filmy, INSTAGRAMY dziewczyn, TikToki też. I do zobaczenia w następnym odcinku na moim kanale. I dziękuję bardzo za tutaj panią dziennikarz Igę i za panią kamerzystkę Anię. Pa!